15 września, niedziela, wibracja jest bardzo rodzinna na dziś, więc wyciągnęłam dla Państwa trójkę pentakli. Co ta karta oznacza? Otóż ona w przypadku tejże niedzieli mówi przede wszystkim o tym, żebyśmy bardzo przyjaźnie traktowali w sensie finansowym naszych bliskich. Krótko mówiąc, namawia do jakichś wypadów rodzinnych, do pójścia do restauracji, do wydawania pieniędzy na przyjemności, do bycia taką osobą, która w końcu się pojawiła, bo cały czas ciężko pracuje, ale teraz chce wynagrodzić rodzinie. To po pierwsze. Po drugie, to jest karta, która pojawia się wtedy, jeśli zwłaszcza w czasie wolnym myślimy o tym, jak prognozować swoją przyszłość w sensie zawodowym. Karta podjęcia bardzo dobrych decyzji, zwłaszcza jeśli chodzi o osobowe wskazania dla wspólników przyszłych naturalnie, czyli jeżeli Państwo chcieliby zmienić swoją rzeczywistość zawodową po to, żeby ona przyniosła większą kwotę i myśleliście o działalności na swój własny rachunek, ale z kimś, to dzisiejszy wybór, którego Państwo dokonają, będzie wyborem bardzo korzystnym dla Was w przyszłości. No i jeszcze jedna rzecz. Proszę pamiętać, że niektórzy z Państwa zbyt często dają odczuć bliskim, że mają pieniądze. To tak delikatnie mówiąc, proszę pamiętać, żeby tego aż tak ostentacyjnie nie robić. Polecamy się. Dobrawróżba.pl.